Witam Was w kolejnym poradniku. Tu bardziej taką ciekawostkę Wam przedstawię. Dokładnie chodzi o vouchery. Jak wiecie, maksymalnie każdy z Was może mieć 3 vouchery. Tak standardowo gra daje. Zobaczcie, ja mam tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć voucherów. Jak ja to zrobiłem, że dostałem ich więcej. Dodatkowe miejsca można zdobyć poprzez dolinę. Wam pokażę na przykład. Mam tutaj tokeny, które po prostu sobie uzbierałem wysyłając auta. No to sobie odbiorę nagrody. Standardowo zawsze te po 1200 tokenów zbieram na 30 diamentów, ale jeszcze z 8 dni do końca, więc dozbieram. Teraz zobaczcie, sobie na przykład kupię za 600 tokenów. Niby tylko 25% pieniędzy, to sobie kupię jedno. I kupię sobie na przykład za jeszcze może za 600 zielonych kolejny, albo za 200 takie. Po 200 każdego koloru. Ok. I teraz patrzcie, dostałem dodatkowo dwa vouchery i dzięki temu, że wykupiłem je w dolinie, to one mi się tutaj pokazały jako kolejne. Część z Was może pomyśleć, ale po co ci te, one są takie beznadziejne, po co łodzie -1, po co pieniądze plus 25%. Już Wam mówię dlaczego. Ja ich nie wykorzystuję. To są dla mnie dodatkowe miejsca. Jeśli na przykład mam tutaj więcej voucherów, których w danej chwili nie chcę wykorzystać, a na przykład w skrzynce albo w jakiejś paczce lub gdziekolwiek indziej zdobędę jakiś voucher, to ja wtedy sobie wymieniam. Na przykład jakiś fajny voucher wymieniam na te, które nie potrzebuję. I w ten sposób zbieram vouchery. Na przykład voucher plus 50% wykorzystuję wtedy, kiedy jest 2 razy XP lub 3 razy XP w evencie. Zbieram Ernesta, zbieram Rozę i wykorzystuję też w tym momencie, kiedy tak naprawdę maksymalnie ich wykorzystam. To jest właśnie taka ciekawostka, jak dodatkowo sobie miejsca oprócz trzech standardowych zrobić. To byłoby na tyle, taka szybka porada, szybka ciekawostka. Jakbyście chcieli więcej porad, ciekawostek, to zasubskrybujcie mój kanał, łapkę w górę, a na pewno kolejne poradniki Wam automatycznie będą Wam się pokazać na telefonie. Także do usłyszenia, cześć!